Jak się powie, a to można powiedzieć CW.
Na konferencji Prime chat spamował. No Boxdel nie żyje. Byliśmy na pogrzebie 2 dni temu.
Yeah. Yeah, sometimes when I'm lonely, I stick my dick in balloon.
Ani wódka, ani wino nie zastąpicie Fino.
Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, jestem. Erotyczne piwa, ona ma.
Ja jestem fagata, sexy cipka spod konina. A taka duża, że jej szkoda nie wypinać. 6 zer na
Jak chuj, że Wronek jest w Ikei. Ale jest w Ikei farelka?
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Tak, to jest właśnie ziut, śpiący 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 ziut, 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 lądowaniu. Sorry.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> O kurwa. Siema Sebunio!
I am Jose Mourinho.
On znowu planuje uciec. I spierdalamy od tego typeczka. Chuj nim.
Poszukają mi farelki? Serio? Serio? Dobra, Wronek! Zapłacę wam za Ubera, jak mi przywieziecie farelkę, błagam. Albo jakkolwiek, przywieźcie mi farelkę, ale taką lepszą, kurwa, <laughs> proszę. Nie taką frajerską, tylko dobrą farelkę. Papa Americano!
Widzowie, ten numer to był tak naprawdę
Suchy prysznic?
792.
Suchy, dobra! Zdejmę skarpetki, żeby się nie umoczyć. Dobra, wchodzimy do prysznica. Wchodzimy do prysznica, kurwa! <laughs> Aj, aj, aj! Jestem prysznicą, jestem prysznicą, jestem prysznicą, la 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 la. Jestem prysznicą, jestem prysznicą, jestem prysznicą, la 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 la.
<laughs> Bo nie mam kurwa ogrzewania. Studio jest w garażu. W garażu pewna ekipa remontowa odłączyła kaloryfer i podłączyła i jest zjebany. Nie działa. Jest zima. Minus 12 stopni. Marznę. Nie mam ogrzewania. Jest mi zimno w stopy, jest mi zimno w ręce, a mimo to tu kurwa siedzę i sobie kurwa gadamy, tak? <laughs> Co ty piszesz, kowuś? Ty nie jesteś na kurwa kiku. <laughs> Uber Eats Roxy, tak to powinno wyglądać. Czyli kurwa przywozi ci taką i chuj ci ją wykłada pod chatą. Farelkę paczką Uberem? A za ile ta farelka? Kurwa, żebym nie zapomniał jej wyłączyć, byś mi spalił chaty.
I Krzysztof, zaczekaj proszę.
Nie.
Zaczekaj, zostaniesz.
Nie.
Krzysztof, proszę, żebyś zaczekał.
Nie.
Ale fiuta kurwa do nieletnich wysyłać to tak, ty kurwo stara. Jebać kurwa pedofilii.
Ja 100 tysięcy dolarów wydałem w 5 minut na jedną rzecz.
Kurwa, nie masz 4000 na mieszkanie, pojebane.
Ja 100 tysięcy dolarów wydałem w 5 minut na jedną rzecz.
Kurwa, nie masz 4000 na mieszkanie, pojebane.
Wiem, że nie powinienem tego mówić, ale powiem. Nie.
Co ty gadasz?
Wiem, że nie powinienem tego mówić, ale powiem. Nie.
<laughs> Okej. Formidable. Formidable.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki, trochę wina, zaśnięta świnia. I te
Siema, Eksen.
To jest piękne, kiedy jesteś w grubych sztućcach. Erotyczne pipa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy To jest
Nie wymagam, byś kupował moje płyty. Sam kupiłem tylko słonia, wymieniłem je za narkotyki. To wszystkie krzywdy sam przeproszę Boga. One kuszą jak zło, biały towar.
Jessica Maria, Jessica Maria, Jessica Maria, das palo, Jessica Maria, che iubita mea, Jessica Maria, Jessica Maria.
Człowiek żelazko.
Nie każdego dzieciaka po główce głaszcze matula. Mam braciaka, co sam stwierdził, że woli iść do bidula. Niech leci i buja, ulica prawdę wychwyci. Zrozumiałem, że się uda, kiedy przestałem się wstydzić. Obejrzałem serial, stawiam na Tolka Banana. Też obejrzysz, będziesz wiedział.
<laughs>
Kiedy jestem głodny, to jem se maka. Kiedy jestem smutny, to jem se maka. Jem se maka, bo jestem maka. Kiedy jestem głodny, to jem se maka.
No ja też tak mam, stary, i dlatego chyba, kurwa, mnie dopadło to coś.
Szatan chce, żebyś pominął te nagranie. Jeśli zostałeś, jesteś prawdziwym chrześcijaninem, a teraz Jezus prosi cię o pomoc, zapisz i polub ten film.
Przechujnie. Przechujnie.
Pomóż dotrzeć ze
<laughs> To jest kurwa, no nie no.
Słowem Bożym do wiernych chrześcijan. Szatan chce, żebyś
Jak można nie mieć emotek Dawida Jaspera, nie?
pominął te nagranie. Jeśli zostałeś, jesteś prawdziwym chrześcijaninem, a teraz Jezus prosi cię o pomoc, zapisz i polub ten film. Pomóż dotrzeć ze
Odwrotny dab w ogóle w drugą stronę. Ja pierdolę, tak się da? Czekajcie. Dab jest tak. A on zrobił... Sigma.
13, 12, 11, 10, 9, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie, jest koniec, kurwa.
Happy New Year! Woo! 2024, baby! Yeah!
<laughs>
13, 12.
Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado.
To Momek.
Nie, nie żywię już jakiegoś do niego, jakiegoś kurwa. Nie.
Я? Ты что, купил кока-колу? И еще и сок купил. Ни хрена ты, Дмитрий.
Ja pierdolę, nie. W Polsce by cię za to zabili, nie?
Yellow tape around his body, it's a fucking homicide. His face
Bazor skurwia ci leci, kurwa wiksa butlek. Tu do Dubson, tu do mi plemniki w jajach. Tu po tłustą.
You in your cage, hey, Milo's in his cage, hey, Loki, where you going? Get the hell in your cage, hey, go in your cage. Thank you, Loki. All those in that cage, one person left. He the worst one. He always trying to run.
Bandura, mam chłopa podobnego do Ginolda. Mogę ci wysłać zdjęcie gdzieś, jak chcesz. Jeżeli macie ludzi podobnych do nas z Bungie, to oczywiście trwa konkurs taki. Wysyłacie zdjęcie takiego chłopa do Tuszola na IG i piszecie pozdro Tushi.
Oh my goodness. Get in your cage. Get in your cage. Hey, get in your cage. Get in your cage. Get in your...
To 3 młodzieżowe tańce na studniówkę.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid?
Ogólnie to ich obserwuję. No jest to mocne, nie?
Die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
O kurwa!
Byle nie do Warszawy.
New York or Texas? If you had $50 million to spend on a luxury home, where would you rather live? In New York, you can purchase this 76th floor penthouse with the
Dobra. No i Dagmara ma oszczane drzwi jutro. <laughs> No niestety. Co zrobić? Co zrobisz? No nic nie zrobisz, tak? Powiem, kurwa ty! Pierwszy raz mi klamka nie zamarzła.
Mordku, jak wybrałeś przesyłkę do paczkomatu, to powinieneś wybrać go. W sensie bez wyboru tego paczkomatu, to ta paczka raczej nie przyjdzie, nie dałoby się tego zamówić. W Las Vegas. Co Vegas, to zostaje Vegas. Jakby co... O kurwa, co to? O kurwa.
Za dużo wypiłaś, chcesz wody? Monia, spokojnie. Ja znam.
Niezła Monia.
Chcesz wody? Chcesz wody? Dam ci telefon.
O kurwa mać. Dlatego ja wam chcę powiedzieć wam coś. Powiedzieć wam coś. Pierdolę te narty, to wszystko. Po co to komu? Po co to komu? Aj.
Już?
<laughs>
Dobry.
Dzień dobry. Nie działa.
Już
Nie, ale tak serio?
Nie serio, karta z Revoluta nowa. I co? Przyszło?
Mam łóżko wolne jedno. Może, no może wpadniesz do mnie do Zakopanego. Będziemy.
<laughs>
You look lonely. I can fix that. You look lonely. I can fix that.
Co? Nie rozumiem. Komentarze. Czy to na pewno kola? Ja mam lif, ale jest mi kurwa tak zimno, że skończę.
Touch your toes. Now spell run three times.
R-U-N, R-U-N, R-U. Hold up, man. What the fuck is you trying to got me saying?
O Boże. Komentarze. Dobra, uwaga. On umarł w 2019 lub 2018 roku i każdy może się tak nazywać. Ej, ale bo to serio jest on.
Siema Bandi, siema Hat.
Elo Hat. Ej, dobra. Dacie wiarę? Wiecie, jak tu mam kurwa zimno? Że ta puszka jest cały czas zimna? To jest cały czas kurwa zimno. Otworzyłem to, jak odpalałem streama, nie? Nie ma chuja, nie? Ja będę miał zapalenie płuc. O, hype train włączyłem, elo. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Tutaj mamy jedną łazienkę. Może światło się pali. WC, kibel.
Kurwa, w kurtce będę siedział. No nie no, gdzie w kurtce w domu będę siedział? Nie no, kurwa! Pierdolę!
Ta choinka to żywa czy sztuczna? Kolego! Żywa, żywa! Żywa, akurat żywa. Nie tylko ona z tego co widzę jest żywa. O.
A kto wie, czy za rogiem
I wszystkie dupy. Jezus!
nie
O, nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć. Normalnie jest... Kurwa, to jest po prostu...
Wbijamy tu do
Fiut jak fiut, no stoi, to w spodniach. To o Jezu, wielkie mi rzeczy. Nie, masakra, on pokazał fiut. O nie, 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 nie!
klubu. Jest Biba na 102, leci tu muzyka, jest z nami Roxana. Wbijamy tu na party, wbijamy tu do klubu, rozlewamy te butelki, robimy łubu dubu.
O ja. Aha.
I leci tutaj impra, leci tutaj muza, urodziny kurwa, a nie żadna hajabuza.
Łubu dubu. Ja. Ale składa rymy.
Z głośników tylko Jon Konrad. Imprezowe hity ziomal, wow.
Wow, imprezowe sity ziomal. Zrobiłbym koledze loda.
Na zakręcie robię te, słyszę beat, tylko chwilę już wiem co na
Heh.
Lebro, bro, lebro.